Czy w 2025 roku da się jeszcze budować biznes ekspercki bez marki osobistej? A może to jest właśnie powód, przez który nie masz jeszcze tylu klientów, ile chcesz mieć? Kiedy zaczynałam mój biznes szkoleniowy 11 lat temu, no to wydawało mi się, że tak naprawdę nie trzeba się promować, że wystarczy być dobrym ekspertem, wystarczy być merytorycznym, mieć kompetencje, mieć rezultaty, no a klienci jakimś magicznym sposobem znajdą się sami i sami będą przychodzić. No i kiedy sobie tak o tym teraz myślę, to nie chcę powiedzieć, że trochę nie wierzę w swoją naiwność, bo to może nie o to chodzi. No, kiedy człowiek zaczyna, to nie ma takiej wiedzy, jaką się zdobywa wraz z doświadczeniem i z biegiem lat w biznesie. Ale trochę klepię te 11 lat młodszą siebie po ramieniu ze współczuciem, dlatego że gdybym wtedy nie miała takiego magicznego myślenia, bo to trochę jest magiczne myślenie, że klienci sami przyjdą, no to myślę, że moje pierwsze podejście do biznesu skończyłoby się zupełnie inaczej. No a tak bardzo duże perturbacje moja firma i moja marka przechodziły, zanim stanęły na nogi. Myślę sobie też o tym, że dzisiaj, kiedy jest naprawdę przeogromna konkurencja na rynku i kiedy tak naprawdę wiele jest osób, które robią bardzo podobne rzeczy, a nawet dokładnie te same rzeczy, no to bez marki osobistej jakby w ogóle nie ma podejścia do biznesu szkoleniowego, coachingowego, eksperckiego. Bo prawda jest taka, że ludzie nie kupują tylko i wyłącznie kompetencji. Ludzie kupują zaufanie, styl pracy, energię i wartości. I to jest coś, co buduje się właśnie marką osobistą. Cześć, ja nazywam się Kasia Preidl i jestem certyfikowaną trenerką biznesu, certyfikowanym coachem kryzysowym, przedsiębiorczynią i mentorką trenerów, coachów, ekspertów. Oprócz tego, że pracuję z moimi klientami w mentoringu biznesowym 1 na 1, jestem również autorką Akademii Biznesu Coacha i Trenera, czyli mojego bestsellerowego kursu, przez który przeszło już dziesiątki trenerów, coachów i ekspertów, budując swój biznes marzeń. Także jeżeli chodzi o budowanie tego biznesu i temat budowania marki osobistej, to myślę, że coś niecoś na ten temat wiem i w dzisiejszym odcinku chcę się z Tobą kawałkiem tej mojej wiedzy podzielić, tak, żebyś nie musiał, nie musiała popełniać moich błędów. W tym odcinku pogadamy trochę o tym, czym jest, a czym na pewno nie jest marka osobista w branży szkoleniowo-rozwojowej. Pogadamy o tym, jak podchodzić do budowania marki osobistej, żeby był to element Twojej strategii biznesowej. Co się dzieje, kiedy nie dbasz o swoją markę osobistą w XXI wieku, nawet nie tyle w XXI wieku, ile w XXV roku, ponieważ to się tak szybko i dynamicznie zmienia, że dzisiaj Twój brak widoczności i brak marki osobistej może oznaczać biznesową śmierć. Trochę mocne, wiem, ale jak za chwilę zobaczysz w tym odcinku, to naprawdę ma ogromne, ogromne, ogromne znaczenie, dlatego że paradoks dzisiejszych czasów jest taki, że bardzo często genialnie zarabiają osoby, które mają umiarkowane kompetencje, a te, które mają naprawdę genialne kompetencje, niestety dalej są niedoceniane, dalej są niewyceniane odpowiednio, no i pracują u kogoś, chociaż zdecydowanie mogłyby pracować na siebie. Gotowy? Gotowa? No to zaczynamy. Zacznijmy od tego, że marka osobista to nie jest wbrew pozorom paleta kolorów, to nie są fonty, to nie jest twoja profesjonalna sesja zdjęciowa w jakimś eleganckim garniturze albo bardziej w stylu smart casual. Oczywiście to są elementy, które będą nam wspierały budowanie marki osobistej, no ale powiedzmy sobie szczerze, nie o to w marce osobistej chodzi. W marce osobistej eksperckiej nie chodzi też o to, żeby być influencerem czy celebrytą. Można, <laughs> w sensie nie ma nic złego w budowaniu dużych zasięgów, wręcz przeciwnie. Duże zasięgi są na pewno naszym sprzymierzeńcem, ale bardzo wiele osób popełnia tutaj błąd, że budując ekspercką markę osobistą, próbuje pójść ścieżką influencerską. To znaczy reklamuje różne rzeczy, pokazuje na swoich mediach społecznościowych, nie wiem, jakieś haule zakupowe, czy jakieś takie tematy lifestyle'owe. Jakby to jest spoko, tylko jeżeli chodzi o tą eksperckość i tą markę ekspercką, no to to nie są rzeczy, które nam tą eksperckość będą budowały, więc generalnie ścieżka budowania marki osobistej trenera, coacha, eksperta będzie trochę inna, a czasami nawet zupełnie inna od ścieżki budowania marki influencerskiej. I to jest rzecz, którą warto sobie na początku powiedzieć i jasno zaznaczyć. Działania będą inne, ale też cele tych działań będą inne, w związku z czym też wyniki działań będą inne. A mówię to dlatego, że bardzo często wiele osób mówi, że no tam dopóki nie zdobędę kilkunastu tysięcy followersów, nie wiem, na Instagramie, obserwatorów na LinkedInie, na jakimś Facebooku, TikToku i tak dalej, to w ogóle nie ma sensu, nie? Albo często się spotykam właśnie na mentoringu z takim zniechęceniem, że ja tutaj postuję, robię te treści, grafiki, piszę, montuję rolki i tak dalej, no nie ma odzewu, nie ma takiego zaangażowania, nie? No i właśnie szkopuł jest w tym, że bardzo często w eksperckich markach osobistych nie będzie tylu lajków, nie będzie tylu obserwatorów, no bo to też są tematy, które są raczej niszowe, tak? <laughs> To nie są przepisy na, nie wiem, keto dietę, które mogą interesować bardzo wielu ludzi, tylko zazwyczaj to są nieco węższe specjalizacje, w związku z czym one nie mają aż tak dużych zasięgów, no i nie mają też bardzo często aż tak dużego zaangażowania, co nie oznacza, Że te treści i Twoje działanie nie budują zaufania klientów. A na koniec dnia, jeżeli mówimy o biznesie eksperckim, to nie chodzi nam o lajki, bo lajki ci ZUS-u nie zapłacą, ani faktur, ani w piekarni też gwarantuję Ci, <laughs> że zapłaty lajkami nikt od Ciebie nie przyjmie. Natomiast zaufanie klientów ostatecznie, owszem, przekłada się na pieniądze i na to, że Twoje konto bankowe rośnie. Więc pierwsza rzecz i pierwszy mit taki do obalenia, nie skupiamy się na lajkach, ok? Skupiamy się na budowaniu zaufania. I to jest ta subtelna, aczkolwiek bardzo znacząca różnica. No i dobra, no to w takim razie zastanówmy się, czym ta marka osobista jest. Wydaje mi się, że powiedział to Jeff Bezos, ale mogę się mylić. W każdym razie jest takie zdanie, które bardzo dobrze oddaje sedno marki osobistej. Marka osobista to jest to, co ludzie mówią o tobie, kiedy wychodzisz z pokoju. Czyli innymi słowy, to jest pewne wrażenie, które zostawiasz w ludziach. I na tą markę osobistą składa się twoja reputacja, składają się emocje i obietnica, którą składasz. Oczywiście nie chodzi tutaj o taką obietnicę werbalną, wyrażoną werbalnie, chociaż to też. Natomiast to jest taka obietnica, czego się można po tobie spodziewać, nie? Po współpracy z tobą, po komunikacji z tobą. I te wszystkie rzeczy, czyli jak widzisz dużo, dużo, dużo więcej niż kolory i fonty i piękna sesja zdjęciowa, będą się wiązały i składały na markę osobistą. No i teraz zobacz, w 2025 roku, kiedy mamy, tak jak mówiłam na początku, przeogromny rynek, przeogromną konkurencję, to tak naprawdę klienci już nie do końca będą patrzeć tylko i wyłącznie na twoje kompetencje, na twoje CV, ale będą szukać osoby, której będą mogli zaufać, nie? I to zaufanie, które wiąże się z tą marką osobistą, jest dzisiaj najcenniejszą walutą. No i teraz zastanówmy się przez chwilę, co się dzieje, kiedy tej marki osobistej nie budujesz. Znaczy tutaj dobra, <laughs> mam wrażenie, że trochę chaos zapanował, ale no jakby to jest tak duży temat, a chcę go zmieścić w krótkim odcinku na YouTube czy na Spotify, jeżeli słuchasz na Spotify'u. Ale myślę, że to jest dość istotne, żeby o tym powiedzieć. Nawet jeżeli nie budujesz w sposób świadomy marki osobistej, to i tak jakąś markę osobistą masz, to znaczy <laughs> i tak się z czymś kojarzysz. Tylko w budowaniu tej świadomym budowaniu marki osobistej chodzi o to, żeby wiedzieć, z czym chcemy się kojarzyć ludziom, nie? Żeby wiedzieć, co ma być efektem tej mojej marki osobistej, w jaki sposób ja chcę tą markę światu pokazywać. Nie? To nie ma być przypadkowe. Nie chodzi tutaj o to, żeby grać i udawać kogoś, kim nie jesteśmy, żeby budować jakąś sztuczną personę i wchodzić w rolę tej persony, bo autentyczność to jest druga szalenie istotna rzecz w dzisiejszych czasach. Natomiast chodzi o to, żeby podchodzić do tematu świadomie, nie? I w sposób świadomy być zauważanym, w sposób świadomy być w internecie, poza internetem bo to naprawdę robi ogromną różnicę. No i dobra, teraz co się dzieje? <laughs> Do brzegu, do brzegu, Kasia. Co się dzieje, kiedy tej marki osobistej nie budujemy? No przede wszystkim może się pojawić taki moment, w którym same polecenia nie wystarczają. Bo jeżeli już jakiś czas jesteś na rynku szkoleniowo-rozwojowym i masz już pewne sukcesy, to rzeczywiście tak jest, że ludzie Cię będą polecać. A jeżeli jeszcze prosisz o te polecenia, no to tym bardziej szanse są duże. No, problem tylko jest taki, że mogą być złote okresy, kiedy rzeczywiście jesteś mocno polecany, polecana i tej roboty masz sporo, czy to szkoleniowej, czy klientów indywidualnych. No ale co w sytuacji, kiedy ci klienci z polecenia się kiedyś skończą? I nagle stajesz w obliczu sytuacji, w której tak, klientów z polecenia nie ma, być może się trochę rozleniwiłeś, rozleniwiłaś i nie było z działań sprzedażowych, prospectingowych, marketingowych, w związku z czym trochę budzisz się z ręką w nocniku, no bo nagle klientów z polecenia nie ma, innych klientów też nie ma. Dlaczego? Dlatego, że nikt cię nie zna, nikt cię nie kojarzy. Nagle wyskakujesz jak Filip z konopi i mówi, masz pan ofertę i kup pan ją, tak? A ten klient sobie myśli, kim ty w ogóle, człowieku, jesteś i czego ode mnie chcesz i w ogóle <laughs> dlaczego ja mam cokolwiek od ciebie kupować? Jakby czujesz, o co w tym chodzi. Więc marka osobista to jest pewne zabezpieczenie, nie? Kiedy polecenia przestają ci wystarczać, albo kiedy chcesz coś więcej i wyjść na szersze wody niż same polecenia, no to marka osobista będzie tutaj absolutnie kluczowa. Taki backup na te polecenia trochę, nie? Taka alternatywa, plan B, zabezpieczenie. Druga bardzo, bardzo ważna rzecz to jest brak argumentu cenowego. Kiedy nie masz wyrobionej marki osobistej, silnej, skutecznej marki osobistej, to nie masz też argumentu cenowego. To znaczy, jeżeli chcesz pracować za wyższe stawki, to od pewnego pułapu kompetencje naprawdę nie mają znaczenia. Mocne, co? <laughs> Tak sobie myślę, że tak, to było mocne. Ale taka jest prawda. Jeżeli chcesz pracować za wyższe stawki, to ludzie nie zapłacą ci wyższych stawek tylko i wyłącznie dlatego, że no, ty chcesz zarabiać więcej. No super, każdy chce zarabiać więcej i każdy chce oszczędzić <laughs> na tym, na czym może oszczędzać. Więc teraz zobacz, są coachowie, którzy biorą 1000, 2, 3000 za godzinę pracy. I są coachowie, którzy biorą 200, 300. Na poziomie kompetencyjnym jedni i drudzy prawdopodobnie są w bardzo podobnym miejscu. Tyle, że ten jeden to jest ten coach, który sobie siedzi cichutko i czeka, aż ktoś do niego przyjdzie, a ten drugi buduje tą swoją markę osobistą.
I tutaj zaczyna się robić właśnie ten element strategiczny, bo jeżeli jesteś silną marką osobistą, możesz dyktować wyższe ceny, a ludzie będą skłonni ci za nie zapłacić, dlatego że ci ufają, dlatego że identyfikują się z tobą, czują twoją energię, chcą z tobą pracować, bo oprócz kompetencji jest jeszcze to, o czym mówiliśmy na początku. Energia, styl pracy, zaufanie, wartości. I to są te elementy, które będą pozwalały ci na modyfikację twojego cennika oczywiście w górę. Bo tutaj zachodzi pewien mechanizm. Jeżeli masz tą swoją markę, to możesz wchodzić w wycenę premium, możesz wchodzić w produkty, usługi klientów premium. Jeżeli jesteś coachem, trenerem, ekspertem bez marki osobistej, to bardzo często mechanizm będzie taki, że ludzie będą Cię porównywać z innymi coachami, trenerami, ekspertami. I wówczas to, na co patrzą w pierwszej kolejności, no to oczywiście, że jest cena. Zastanów się nad tym. Kolejną rzeczą, która się dzieje w momencie, kiedy nie dbamy o tą naszą markę osobistą, nie budujemy jej, jest brak widoczności i brak zaufania. No bo to jest ta sytuacja właśnie, kiedy wyskakujemy jak Filip z konopi. Znaczy ludzie nas nie znają, nic o nas nie wiedzą, nie wiedzą, jakie są nasze wartości, nie wiedzą, jaki jest nasz styl pracy, nie znają naszej historii i my nagle od nich oczekujemy, że oni będą kupować nasze produkty czy usługi. I tutaj cena nie ma znaczenia. W sensie takim, że jakby nie ma znaczenia, czy chcesz sprzedać e-booka za 30 zł, czy chcesz sprzedać proces mentoringowy za 3000, no to prawda jest taka, że nawet z tym e-bookiem może ci być ciężko się przebić. Nawet za te 30 zł. W badaniach mówi się, że klienci potrzebują kilkunastu interakcji z twoją marką, żeby podjąć decyzję zakupową, żeby mieć do ciebie zaufanie, a za zaufaniem idzie decyzja zakupowa. Więc zobacz, ta komunikacja, ona jest niezbędna, bo jeżeli ty się komunikujesz ze swoimi potencjalnymi klientami, budujesz tą markę, budujesz to zaufanie, to potem zdecydowanie łatwiej klientom jest podjąć decyzję zakupową, zaufać ci, zostawić pieniądze u ciebie i zdecydować, że chcą pracować dokładnie z tobą. Zwróć uwagę na jedną rzecz, tak sobie jeszcze myślę, takie połączenie <laughs> punktu 1 i 2 trochę. Zobacz, że jak mówimy o stawkach trenerskich, to są tacy trenerzy, którzy biorą 10 albo kilkanaście tysięcy za dzień szkoleniowy. I bardzo często, kiedy rozmawiam z firmami, rozmawiam z HR-ami, rozmawiamy o stawkach, to bardzo często właśnie pada ten argument w dyskusji, że normalnie mamy widełki takie, ale jeżeli przyprowadzisz nam jakąś gwiazdę, <laughs> w cudzysłowie to taki trochę slang branżowy, chodzi właśnie o te rozpoznawalne marki osobiste, trenerskie czy coachingowe, no to jesteśmy w stanie zapłacić dużo więcej. Bardzo często też jest tak, że zwłaszcza w takich negocjacjach B2B, w sprzedaży szkoleń czy projektów rozwojowych B2B, Jest sporo takiego obwąchiwania się, jak ja to <laughs> nazywam, tak? Czyli mamy sporo spotkań, na których najpierw się spotykamy z HR-ami, potem z menadżerami tych zespołów, które mamy szkolić. Jest takie właśnie obwąchiwanie się, sprawdzanie, czy jest między nami chemia, czy kliknie, czy są wartości wspólne, czy jest styl pracy wspólny, czy jest energia wspólna. Natomiast kiedy ludzie mają szansę Cię zaobserwować, chociażby w tym internecie albo na jakichś konferencjach branżowych, w każdym razie jesteś osobą, która jest znana w środowisku, to tego obwąchiwania się jest zdecydowanie mniej, a czasami nawet w ogóle, bo po prostu przychodzą do Ciebie firmy i mówią, chcemy z Panią to szkolenie. To naprawdę bardzo mocno zaoszczędza czas. I mnie się zdarzają takie sytuacje, że przychodzą do mnie klienci i mówią, chcemy z Tobą to szkolenie. Bo albo Cię ktoś właśnie polecił, albo Cię kojarzymy z sieci i jakby podoba nam się Twój styl pracy, podoba nam się to, co mówisz, w jaki sposób mówisz i chcemy nawiązać tą współpracę z Tobą. I wtedy czas tych negocjacji skraca się z kilku miesięcy do nawet kilku tygodni, czy nawet mi się zdarzyło, <laughs> słuchajcie, kiedyś w kilka dni dopiąć temat szkoleniowy. To był absolutny rekord, nie? To się raczej nie <laughs> zdarza. Także ma to ogromne, ogromne znaczenie znowu z punktu widzenia strategii biznesu, tak? Bo jesteśmy w stanie oszczędzić czas i zasoby na rozmowy, które nam się bardzo mocno wtedy skracają. No dobra, to już wiemy, co się dzieje, kiedy tej marki nie mamy, to teraz przejdźmy do tego, jak tą markę ekspercką budować bez spiny. Bo tak jak mówiłam na początku, nie chodzi o to, żebyś sobie wykreował, wykreowała jakąś sztuczną personę i codziennie grał w teatrze i pokazywał się w jakiś bardzo sztuczny sposób. Chodzi o to, żeby trochę wyjąć kija z dupy. Powiedziałam to na głos. <laughs> No ale tak jest. I żeby robić to w sposób autentyczny, zgodny ze sobą, tym bardziej, że słuchajcie, no ludzie też potrafią wyczuć fałsz, nie? Więc jeżeli my próbujemy kreować się na kogoś, kim nie jesteśmy, to osoba po drugiej stronie nie jest głupia, no <laughs> też to wyczuje, tak? Dlatego nie chodzi tutaj absolutnie o odgrywanie jakiejś roli, ale właśnie o wydobywanie tego swojego potencjału, nie? I pokazywanie, kim ja jestem naprawdę i jak Ci mogę pomóc, drogi kliencie, drogi partnerze w biznesie. Okej, krok pierwszy. Po pierwsze zastanów się, z czego chcesz być znany, jak chcesz się pozycjonować w branży, kim Ty masz być w tej branży. No bo trener biznesu, powiedzmy sobie szczerze, albo coach, to są tak szerokie pojęcia, <laughs> że jeżeli chcemy funkcjonować na tym poziomie ogólności, to no, życzę powodzenia. To będzie bardzo hardkorowa praca, żeby Żeby na tym poziomie ogólności zbudować silną ekspercką markę. Dobrze jest wybrać sobie jakąś specjalizację i pozycjonować się jako ktoś. Ja na przykład, jeżeli chodzi o pracę z trenerami, ekspertami, coachami, pozycjonuję się jako osoba, która pomaga wejść na rynek, pomaga pozyskiwać klientów i rozwijać biznes szkoleniowo-rozwojowy Twoich marzeń. I tak jestem bardzo często polecana, jeżeli chodzi o moich klientów indywidualnych, i tak jestem bardzo mocno kojarzona jako ktoś od sprzedaży, jako ktoś od biznesu, od strategii. I to jest dokładnie cel, który chciałam osiągnąć, bo to są tematy, które kocham, lubię, uwielbiam, jaram się nimi. Natomiast jeżeli chodzi o tą moją działkę szkoleniową, to mimo że ja robię naprawdę dość szeroki zakres tych szkoleń, no to oprócz tego, że buduję tą swoją markę właśnie i pozycjonuję się jako trenerka od sprzedaży i obsługi klienta, to takim moim ukochanym tematem jest bardzo szeroko pojęte zdrowie psychiczne. Tutaj głównie zarządzanie stresem, wypalenie zawodowe czy radzenie sobie z kryzysami. I kiedy ja zaczynałam te kilka lat temu w taki świadomy sposób budować swoją pozycję ekspercką, to bardzo mocno pozycjonowałam się właśnie jako osoba od stresu, jako ekspertka w temacie stresu. Potem doszło do tego wypalenie zawodowe i kryzysy związane z pracą. No i to super zadziałało. I to super <laughs> zadziałało, bo rzeczywiście na początku miałam bardzo, bardzo, bardzo dużo szkoleń związanych z zarządzaniem stresem. Tak jak mówię, teraz mi się ta pula mocno rozszerzyła, bo jest więcej tematów, w których rzeczywiście czuję się dobrze. Natomiast chodzi o to, że kiedy w firmach były takie sytuacje, że potrzebowali na cito kogoś od stresu czy kryzysu, to ja byłam tą pierwszą myślą i tym pierwszym wyborem. Więc żeby być pierwszym wyborem twojego klienta, to musisz się pozycjonować jako ktoś konkretny. Jeżeli wypisujesz w swoim biotrenerskim taką specjalizację, to znaczy, że to nie jest twoja specjalizacja. To jest po prostu zbiór tematów, w których czujesz się dobrze i które robisz. No i teraz z tego całego szerokiego zbioru tematów wybierz sobie jakiś jeden, w którym chcesz się pozycjonować jako ekspert. Krok drugi to jest znajdź sobie takie miejsce w sieci, ale też poza siecią, w których chcesz działać, w których chcesz budować tą swoją markę osobistą, w której chcesz właśnie pozycjonować swoją eksperckość. I naprawdę nie musisz być wszędzie. <laughs> Nawet dobrze jest, kiedy nie jesteś wszędzie, bo jakby serio, doba nie jest z gumy i moja i twoja mają 24 godziny. Jeżeli chcesz być wszędzie i robić to dobrze, no to jakby sorry, ale <laughs> już czasu na nic innego nie będzie. Więc wybierz sobie jeden, dwa kanały komunikacji. Moja podpowiedź złota jest taka, że Najlepiej wybrać te kanały, w których są Twoi klienci. Okay? Czyli być może to będzie Instagram, być może to będzie LinkedIn, być może to będzie TikTok, być może to będzie YouTube, być może to będzie Spotify. Przemyśl to, zastanów się, kto jest Twoją grupą docelową i gdzie Twoja grupa docelowa szuka informacji w Twoim temacie, w Twojej niszy. Krok numer 3. W komunikacji pokazuj cały proces, nie tylko efekt. Ludzie nie chcą i nie potrzebują de facto już tylko i wyłącznie treści edukacyjnych, no bo umówmy się, ale w dobie czata GPT i bardzo szybko rozwijającej się sztucznej inteligencji wyszukanie treści czysto informacyjnych to jest tyle. Więc to jest bez sensu. Robienie treści edukacyjnych, wyłącznie treści edukacyjnych jest bez sensu. To, czego ludzie potrzebują, żeby zdobyć do ciebie zaufanie, to są twoje opinie. Najlepiej twoje autorskie opinie, czyli nie chodzi o to, żebyś kopiował, kopiowała teraz innych ekspertów z twojej niszy i z twojej branży, ale weź takie tematy, które dla ludzi są ważne, bolączki, lęki, pragnienia i odnieś się do nich przez swój własny pryzmat. Co ty o tym sądzisz? Jaką ty masz opinię w tym temacie? Stań się opiniotwórczy dla swoich klientów. To jest game changer. Kiedy zaczynasz być opiniotwórczy, opiniotwórcza, to jest game changer budowania marki i budowania zaufania twoich klientów. Więc nie bój się pokazywać, co myślisz o różnych rzeczach, jakie emocje w tobie wywołują różne rzeczy. Nie bój się pokazywać historii, w tym również twoich historii i uwaga, w tym również trudnych historii. Ludzie nie chcą tylko czytać o kryształowych ludziach z marmuru, którzy odnoszą same sukcesy i mają w życiu wyłącznie lekko, łatwo i przyjemnie. Sorry, ale nie. Z osobą, która jest taka wyidealizowana, klient się nie zidentyfikuje, bo on sam nie ma idealnego życia. A zasada w sprzedaży jest taka, że my bardzo lubimy kupować od osób, które są do nas podobne. No i teraz zobacz, jeżeli ty się kreujesz na taki ideał, to czy twoi klienci są do ciebie podobni? No raczej nie. I owszem, fajnie jest pokazywać te efekty, fajnie jest pokazywać swoje sukcesy, bo to jest ten punkt docelowy, tak? Tam, gdzie twoi klienci aspirują, gdzie oni chcą być. Ale pokaż, że po drodze też były błędy, też były porażki, też były momenty zwątpienia, bo to sprawia, że twoja twarz staje się ludzka, a my, ludzie, lubimy innych ludzi, my nie lubimy ideałów. Pamiętaj o tym, zwłaszcza, że często mamy takie wrażenie, że okej, no jak już działam na tym, załóżmy Instagramie, chociaż dobra, <laughs> na LinkedInie też to jest, tak? Czyli same sukcesy, awanse, jakieś Niesamowite rezultaty, kampanie na kilkaset tysięcy złotych i w ogóle, nie? Wakacje po prostu na Hawajach, to piękne obrazki. No i wszystko spoko. <laughs> Tylko że jeżeli pokazujesz same piękne obrazki, no to to trąci ściemą na kilometr. Więc to taka ciocia dobra rada. Pokazuj siebie jako człowieka. Nie chodzi o to, że musisz teraz pokazywać, jak jesz śniadanie albo jak myjesz zęby. Nie chodzi o to, że musisz się teraz pokazywać w poplamionym, rozciągniętym dresie, w którym chodzisz po domu. Bo to nie jest autentyczność w takim dobrze i zdrowo rozumianym wymiarze. Ale jeżeli na przykład uczysz ludzi zarządzania stresem, no to pokaż, czy powiedz tym swoim klientom, że ty też się stresujesz albo też miałeś problem z tym czy z tamtym, tak? I właśnie pokazanie tej drogi, której być może teraz uczysz, buduje przeogromne zaufanie, bo też pokazuje, że ty wiesz, o czym mówisz, że ty wiesz, jak się czują twoi klienci. To jest szalenie ważne. I oni wtedy mają takie poczucie, o Boże, ona mnie rozumie, ona wie, co ja myślę, ona wie, co ja czuję w tej sytuacji, ona mnie rozumie, ja chcę z nią spracować, bo ona prawdopodobnie będzie w stanie mi pomóc, tak? Więc nie bój się pokazywać też tych trudnych momentów. No i krok czwarty to jest też takie budowanie autorytetu, budowanie zaufania, budowanie reputacji. O, reputacji to jest chyba to słowo, którego <laughs> szukałam. Czyli zobacz, jeżeli już coś robisz, nie chodzi o to, żeby się chwalić, raczej chodzi o to, żeby pokazywać, że faktycznie to, co robisz, ma efekty, czyli jakieś case study Twoich klientów, jakieś opinie, pokazywanie procesu, tak, z lotu ptaka, jak wygląda ten proces ze mną. Bo to wszystko sprawia, że ludzie znowu nabierają zaufania. Tutaj działa nam taki mechanizm społecznego dowodu słuszności, tak? Czyli jeżeli już ktoś przeszedł przez ten Twój proces i ma po nim efekty, to znaczy, że to działa. My jak ludzie bardziej ufamy innym ludziom niż sprzedawcom. To jest naturalne. <laughs> No jest warto to wykorzystać, więc krok pierwszy, pamiętaj o tym, żeby prosić o rekomendacje, żeby prosić o opinię, a krok drugi, pokazuj te opinie, nawiązuj do tych rekomendacji, pokazuj te procesy, rób case studies, bo to nie tylko buduje właśnie Twój autorytet, że jesteś faktycznie tym ekspertem, który ma efekty, ale też pomaga zrozumieć to, co robisz Twoim potencjalnym klientom, a to z kolei pomaga podejmować decyzje zakupowe dużo, dużo szybciej. No dobrze, to chyba tak w telegraficznym skrócie. Mam nadzieję, że przekonałam Cię dzisiaj do tego, że budowanie marki eksperckiej, osobistej marki eksperckiej jest szalenie, szalenie istotne, no bo tak naprawdę dzisiaj już nie wystarczy być świetnym ekspertem. Trzeba być świetnym ekspertem i widocznym ekspertem, do którego ludzie mają zaufanie, bo wtedy klienci nie pytają już o cenę, ale pytają, kiedy się można z Tobą umówić.
A to jest naprawdę, uwierz mi, bardzo, bardzo komfortowe miejsce, w którym chcesz się znaleźć jako ekspert budujący swój biznes. No i teraz, jeżeli się zastanawiasz, jak budować tą markę osobistą krok po kroku, bo ten dzisiejszy odcinek to była trochę zajawka, nie? To jest taki temat, którego nie da się <laughs> zrobić w pół godziny, ale mam nadzieję, że jednak do czegoś Cię ten odcinek zainspirował. Natomiast jeżeli chcesz to zrobić porządnie, jeżeli chcesz zbudować silny fundament swojej marki osobistej i swojego biznesu eksperckiego, no to serdecznie zapraszam Cię do Akademii Biznesu Coacha i Trenera. To jest, tak jak wspominałam zresztą na początku, mój bestsellerowy kurs, który faktycznie buduje silne, rozpoznawalne marki osobiste trenerów, coachów i ekspertów. To jest absolutne kompendium wiedzy, moje zebrane ponad 10 lat doświadczenia i know-how w branży szkoleniowo-rozwojowej, w którym po prostu przeprowadzam Cię przez ten proces krok po kroku. Od momentu, kiedy nikt Cię nie zna i nawet sam jeszcze nie wiesz, co <laughs> chcesz robić jako trener i coach, po moment, gdzie masz zbudowaną całą strategię biznesową, zaczynasz działać i zaczynasz budować ekspercką markę osobistą, w której faktycznie klienci przestają Cię pytać o ceny, a zaczynają Cię pytać o wolne terminy. Link do Akademii jak zwykle jest pod odcinkiem. Ja Ci serdecznie dziękuję za dziś i oczywiście zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robisz. No i daj znać w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia z marką osobistą, do czego Cię zainspirował ten dzisiejszy odcinek. No i w ogóle, czym chcesz się podzielić. Zapraszam Cię serdecznie, bardzo chętnie z Tobą pogadam w komentarzach. A tymczasem to wszystko. Do zobaczenia.